Zniknęły nam te menu, jeżeli nie korzystamy z nich na chwilę obecną.
Tak, tak, już. I teraz Oski Pokorek po zewnętrznej próbuje bardzo ładny atak na Zezowskiego, jednak Zezowski utrzymuje się tam po wewnętrznej do tego zakrętu, teraz bardzo mocno opóźniony dohamowanie do tego długiego prawego, no i zobaczymy, kto lepiej.
<laughs> Bardzo blisko obydwa bolidy tutaj. Jest kara dla K R siedem trzy pięć Kinga.
Zezowski ochronił się, a piękny switchback tutaj Oskiego Pokorka, bardzo ładny manewr, teraz ma wewnętrzną linię do tego zakrętu, no i zobaczymy, czy tutaj zmieszczą się w dwa bolidy. E, próbują się zmieścić, Zezowski utrzymał się tam po zewnętrznej i został po wewnętrznej do tego zakrętu. No i zobaczymy teraz na tej prostej Oski Pokorek do szykany będzie miał kolejną okazję na wyprzedzenie bolidu Haasa, ale tutaj piękna walka między tymi kierowcami, przede wszystkim czysta.
Wielką, ale przewagę nad torem zaczyna nam się robić coraz ciemniej.
Widzimy, pokazuje się nam po wewnętrznej. E, próbuje się tu wcisnąć.
I zaczyna padać! Zaczyna padać deszcz w pierwszym sektorze krople, czyli jeszcze prawdopodobnie będziemy mieli zjazd na opony pośrednie, jeżeli rozpada się mocniej. Zezowski teraz próbuje, odpuścił ten atak, ale Fiołek straci prawdopodobnie dwie pozycje naraz.
Oj, tutaj pokazuje się po wewnętrznej. Nie, tutaj, oj, zahaczony, lekki kontakt tam Fiołek musiał wyjechać bardzo szeroko, żeby nie stracić.
Kontakt teraz.
E, włączony D R S, teraz Klona spokojnie z D R S-em przejeżdża obok. Widzimy, że Ossi nie ma lotki prawej, jeśli dobrze mi się wydaje. Tam kolejna lotka jakaś poleciała. Nie wiem, kogo to była lotka.
Ale blisko tutaj Pejer przebija się na dziewiątą pozycję.
Oj! Co tu się wydarzyło? Ozzy zarzuciło bolidem na prostej startowej. Wyleciał w powietrze prawie jak Mark Webber.
Prostej niestety nie ma tej wystarczającej mocy, już też nie ma e, energii. Wcześniej dohamowuje tutaj Viper, tam do, jeszcze się Fiołek.
Tak, zobaczymy. No i opóźnione hamowanie w ogóle Fiołek jeszcze po zewnętrznej tam kapcia. Pokazuje się, że tutaj mamy niesamowitą walkę czterech bolidów naraz. Kapeć teraz za Viperem. Viper na tych starych oponach tutaj Kapeć może próbować opóźnić to hamowanie, ale Viper znowu wyprzedza Świdra po zewnętrznej tego zakrętu, ale widzimy, że te starsze opony ma problem z dohamowaniem w ogóle na nich. Tam Fiołek się wciska jeszcze Kapcia, Fiołek wyprzedza Kapcia. Bok w bok w tym trzecim sektorze, tutaj dosyć szeroko wyjeżdża Fiołek, wypycha trochę Kapcia i Kapeć spada na, na siódmą pozycję. Dwa Ferrari w punktach, chyba pierwszy raz w tym sezonie.
O, molto bueno, grazie ragazzi, będą krzyczeć kierowcy Ferrari na pewno różne włoskie rzeczy, otwierać szampana, bo te punkty są jak na wagę złota.
To ładnie próbuje po zewnętrznej. Fiołek chyba się odsunął i what? Zezowski do przedostatniego zakrętu tutaj e, Dive bomb mocny. No zobaczymy teraz wyjście na tą prostą startową.
No będzie Fiołek na tym korzystać.
No i czy może teraz Fiołek też go próbuje tam...
Oj, dotknął Zezowskiego.
Oj!
Kontakt tutaj między tymi bolidami, ale blisko.
Zezowski po zewnętrznej praktycznie wjechał tam Woziego, teraz Fiołek ma szansę dwóch wyprzedzić. Co tutaj się dzieje? Jeszcze Oski Pogorek tutaj na czwartego próbuje teraz Oziego wewnętrzny, jednak odpuścił. Widzisz, nie ma sensu, będzie próbował tutaj Fiołka i to mu się uda, skorzysta na tym i Fiołek w tym całym zamieszaniu <coughs> chyba jednak nie straci.
Oj, delikatny kontakt. Za Fiołka na prostej start meta przed eskami Senny. No i jest przed Mercedesem.
Oj, tutaj problem, chociaż czy jest przed nim Fiołek z pięknym switchbackiem.
Mercedes kontruje koło w koło.
Melduje się nam przed Zezowskim, chociaż Zezowski teraz znowu próbuje.
I odbicie znowu.
Cóż za walka tych kierowców w obu bolidach zero Ersa. Zezowski bardzo późno hamowanie do czwórki i Fiołek znowu próbuje switchbacka i znowu tutaj jadą w koło w koło do tej sekcji.
I od wewnętrznej.
Ale Zezowski chyba jest trochę przed nim i raczej tutaj Fiołek odpuści. Kapeć jest zadowolony pewnie bardzo z tej sytuacji, bo może na spokojnie od... Mamy wyjście z tego zakrętu. Kapeć będzie miał zdecydowaną lepszą e, szansę na wyprzedzanie Peniera. Widzimy, u Peniera już tego E R S u nie ma, zajmuje wewnętrzną. Tam już zero procent było dosłownie i Kapeć zdecydowanie przed nim, bez problemu tutaj wyprzedza. Chociaż Lukas tutaj jeszcze po zewnętrznej wyprzedza obu, między nimi idealnie się zmieścił i Lukas melduje się nam na pierwszej pozycji. Kapeć tam przestrzelił ten zakręt.
Kapeć, jedna dziesiąta straty do Vipera. Będzie jeszcze próba ataku do paraboliki od zewnętrznej. Kapeć próbuje. Już są na wierzchołku koło w koło.
I robi to! Będzie tutaj chyba Alfa jednak przed Red Bullem. Będzie dosłownie fotofinish
Lekki kontakt na wyjściu. Kapeć pierwszy, Viper drugi przekracza linię mety.
e, dla Mercedesa, dla Alfy Romeo.
I prawie tutaj Klocek się obrócił.
W tej chwili z najszybszym.
Mało zabrakło, aby skończył na bandzie. Tutaj kolejne problemy. Trzy to będzie trzy sekundy, to będzie bardzo blisko. Parę tysięcznych tutaj będzie różnicy. Będzie w tysięcznych. I teraz ma problemy, jest ponad trzy sekundy. I Kamil o sześćdziesiąt cztery tysięczne na drugim miejscu. Klubas wygrywa wyścig o Grand Prix Singapuru.
A Robson uzyskuje najszybsze okrążenie. Po prostu takiej, takiego scenariusza nikt absolutnie się tutaj nie spodziewał. Gdy myśleliśmy już, że cała stawka dojedzie do końca, wyjechał nam samochód bezpieczeństwa, a podczas niego zaczęło padać. No i to, co napisała historia tutaj Formuły jeden, jest niesamowita.
I zobacz, tutaj jeszcze walka Wolfa z Zezowskim, z Kapciem. Kapeć w ogóle rozbity całe skrzydło. I Kapeć kończy jedenasty poza punktami. Zezowski uratował ten jeden punkcik ostatecznie. Co to był za wyścig? Teraz karambol jeszcze za linią <laughs> mety.